Nitro zasłużył na poniesienie konsekwencji, tak samo jak Murański zasłużył na poniesienie konsekwencji. No i ten wykop właśnie ma te materiały na Nitra i obok ma te insynuacje.
Witam Cię, Maju.
Cześć, cześć.
Spoilerowałam na moim Instagramie, że właśnie Maja będzie tutaj u mnie gościć, także bardzo się cieszę, bardzo mi miło, że wpadłaś, bo myślę, że to będzie bardzo ciekawe porozmawiać z Tobą.
No, dzięki za zaproszenie. Też jestem ciekawa tego formatu, który nas czeka zaraz.
No, też jestem ciekawa, bo słuchajcie, dzisiaj z Mają będziemy oceniać kontrowersyjne wypowiedzi różnych influencerów, a bardziej chciałabym tutaj dać się wypowiedzieć Mai, bo ja sobie na swoim kanale mogę zawsze powiedzieć, co tam uważam, a Maję tutaj niecodziennie widzimy w takiej roli i w takim formacie, także myślę, że będzie to bardzo ciekawy odcinek. Jestem bardzo ciekawa, co uważasz o niektórych tych wypowiedziach. Przyznam Wam, że ja sama nie wiem do końca, co tam jest, bo nie ja układałam to zestawienie, także zobaczymy, co nas czeka.
Dajemy, daję, bo ja już nie mogę się doczekać, serio.
<laughs>
Jak przyjdzie pan do sklepu, to pani powie, pan już nie pije, bo pan już za dużo wypił. Jak przyjdzie grubas, pan czekolady nie, bo pan już zeżarł w życiu za dużo. To jest taka sama choroba. Ona jeszcze większych kosztów społecznych czasami niż alkoholizm.
Dokładnie tak.
Wszystkie, wiesz, choroby układu krążenia, to jakie koszty się wydaje państwo.
Miażdżycę, choroby serca, układu.
I czego? A jak powiesz, że komuś jest gruby, to a ja tak lubisz. Po prostu ci nie poszło i nagle ty lubisz być gruby.
No to lecimy na grubo od samego początku, widzę.
Na grubo to dosłownie na grubo, nie?
Dosłownie, dosłownie na grubo. Powiem Ci, że ja widziałam wcześniej ten filmik i no tak trochę mnie skręciło wewnętrznie, mówiąc szczerze, ale powiedz, co Ty uważasz.
Mm. No, ja tego nie znałam. Mam wrażenie, że ta fatfobia, czyli taka właśnie wstręt do grubości, ona jest potworna w ogóle w świecie, ale też wśród tych influencerów. Jest jakieś takie przyzwolenie. Już coraz mniejsze jest na bo walczymy, ale na to, żeby obrażać grube osoby tylko dlatego, że są grube, jest tak wielkie przyzwolenie. Mnie też przeraża. Ja się mierzę z zaburzeniami odżywiania i wiem, że fatfobia może prowadzić do tego, że mogę na przykład, nie? Bo nie będę jadła, się będę bała tego. I to jest tak kontrskuteczne mówienie w ten sposób o otyłość jest chorobą, ale grubość nie jest chorobą. Grubość jest wyglądem, który jest bardzo też subiektywny, bo dla kogoś będzie gruba osoba tak, dla innego coś innego. I oni mówią wyłącznie o wyglądzie. Jeśli mówiliby o otyłości, to wtedy rzeczywiście warto, żeby podali na przykład wyznaczniki tej otyłości, ale jak widzimy osobę grubą w sklepie, to my nie wiemy, na co ona jest chora. Tak samo jak widzimy chudą <laughs> osobę, to też nie wiemy, na co ona jest chora. A jeszcze porównywanie tego do alkoholizmu, no osoby, które mierzą się z chorobą alkoholową, także zasługują na pełne wsparcie. I mówienie też o nich, nie wiem, jakiś patus, alkoholik, w takim negatywnym pojęciu też jest niedopuszczalne.
Tak, w sensie no mnie zdziwił ten fragment, jego na TikToku właśnie widziałam, dlatego że okej, też mówienie, że otyłość nie jest niczym fajnym, jakby to nie jest samo w sobie złe, natomiast cała ta maniera tej wypowiedzi, to w jaki sposób to zostało przedstawione, to jest troszkę tak, że mówiąc w ten sposób możesz sprawić, że okej, ta osoba może schudnie, ale może wręcz za bardzo schudnie, no nie?
Mm.
Że znowu w drugą skrajność pójdzie.
Tak. No albo może pójdzie...
Były badania robione na to, że tak naprawdę jeśli chodzi o zachęcanie do tego, żeby zmienić nawyki żywieniowe, to takie pogardliwe wypowiedzi, stygmatyzujące, one są kontrskuteczne. One na większość osób zawstydzające nie działają. I oni też czasami mają dobre rzeczy, ale mają bardzo właśnie dużo takich stygmatyzujących i to jest właśnie, mam wrażenie, że to
Tak, ja się zgadzam, że czasami szalony reporter powie coś sensownego, ale często jest to takie na chłopski rozum po prostu, mam wrażenie. Ale całe szczęście TikTok tutaj zareagował i z tego, co widziałam, to opinie są raczej negatywne i dobra, przejdźmy dalej.
no to bardzo dobrze.
Ty mama, mamy w domu?
Nie, nie mamy.
Idealnie. Piękna, nie?
Tutaj symulacja plucia. I jeszcze mamy coś jednego.
Mhm.
O.
Zrobiłem symulację plucia na płatki, które kupiłem, bo na płatkach było A twoja mama nie powinna się wstydzić, że się z chłopami za pieniądze? Czy twoja mama nie powinna się wstydzić, że masz plan A i masz plan B i tak traktujesz mężczyzn, ludzi? Ja mógłbym powiedzieć na przykład, że twoja mama poniosła porażkę, ponieważ wychowała dziecko na Szacunek do twojej mamy oczywiście. Ja nie ruszam mamy, nie ruszam tat.
Nie, w ogóle nie ruszysz.
Jednak trochę ruszył.
Ani troszkę. <laughs> Nie, zupełnie się nie dowiedzieliśmy niczego. Nie, no to jest taki pokaz seksizmu. To jest z tego czasu, kiedy on jeszcze potem nie przeprosił za to, tak?
Tak, to jeszcze było zanim.
Więc dobrze, że to było przed przeprosinami, to znaczy, że te przeprosiny nastąpiły i ja teraz z Natanem mam jakiś tam kontakt, bo wiem, że z zagadnieniami zdrowia psychicznego mierzy się i o tym też mówię otwarcie, więc fajnie. To jest obrzydliwe. Znaczy, to jest taki pokaz seksizmu, który nazywanie kogokolwiek k***em, szmatą i workiem na przecież Mandzio też tutaj dołożył swoją cegiełkę, jest obrzydliwe.
To też było, no.
Ja rozumiem, że mężczyźni chcą walczyć o to, żeby nie doświadczać przemocy. Tak samo jak kobiety chcą, każda osoba chce walczyć o to, żeby nie doświadczać przemocy, ale to jest po prostu zły obiekt tej walki. Po pierwsze zły sposób, bo nazywanie kogoś szmatą tylko dlatego, że wysłuchało się głosówki tej osoby do przyjaciółki, jest co najmniej no, nieuprawnione albo no, skala jest zupełnie inna tego, co tutaj widzieliśmy.
Mhm.
To znaczy mamy Stewarta, który jest rzekomą ofiarą, z której każdy chciałby zrobić tę ofiarę, a on mówi wprost, że nie, że to nie jest ta sprawa. Jeśli walczy się o prawa mężczyzn, to wydaje mi się, że warto wysłuchać mężczyzny, o którego miałoby chodzić. Potworne jest traktowanie ludzi jako planu A i planu B, ale naprawdę nie wiemy nic o relacji Stewarta i Fagaty. Nie wiemy, jak ona go traktowała. Wiemy, co powiedziała do przyjaciółki w wieku tam jako nastolatka, zaprzyjaźniając się z nią, kiedy poznawała faceta. Tyle. I teraz sobie myślę, a jakby twoje głosówki na przykład pokazać? Albo moje. Do moich byłych partnerów, jakieś żarciki takie między nami, które sobie robiliśmy. Czasami sobie I one były albo czy są rasistowskie.
No jakby teraz wyciekło, że Maja Staśko...
Żartowała sobie z partnerem w sposób na przykład rasistowski.
No. No to powiem ci, że to by podbiło internet pewnie.
A właśnie o to chodzi, że kurczę, jak mamy <laughs> zgodę wszystkich osób i jak lubimy taki rodzaj żartu, ludzie niby mówią, że już nie można o niczym żartować. Można, właśnie o to chodzi, że można, tylko że w gronie, które się na to zgadza i które ma na to przyzwolenie. I kiedy mamy tutaj dwie przyjaciółki, one rozmawiają o czymś na swoich zasadach, swoim językiem, często pewnie z dystansem żartując, i jedna z nich nagle wykorzystuje nagranie tej drugiej.
No myślę, że w sytuacji Fagaty jakby właśnie najgorsze było to, że to troszkę było mówienie o osobie trzeciej, no nie? Że właśnie Stewarta, że on nie słyszał tych głosówek, że on się jakby nie godził na nie, tylko on nie wiedział po prostu o nich, że one tak brzmią, no nie?
Mhm.
No wiadomo, to było przed jego poznaniem tak naprawdę, więc można gdzieś tam pomyśleć, że to jest takie, wiesz, żartowanie sobie z przyjaciółką, ale też w sumie Masza mówiła, że one się nie znały wtedy za bardzo, że one chyba tam nigdy się nawet nie widziały na żywo czy coś.
No, to jest inna sprawa, no.
Ciekawe było zjawisko to, że tak naprawdę jak te głosówki wyciekły, to ten hejt na Fagatę jeszcze nie był aż tak duży. Największy zrobił się natomiast w momencie, kiedy ona zaczęła sobie właśnie z tego żartować, kiedy na billboardzie pojawiło się hasło, że mój plan A i B i tak dalej, że ona zaczęła sobie po prostu robić troszkę na tym fame w jakiś sposób, że właśnie nawet sama nagłaśniała tę sytuację, mimo że jest ona zdecydowanie negatywna.
Tak. Mm. Mhm. A to ciężko czasem jest tak, jak jest taki kryzys i ciężko w ogóle wiedzieć, co zrobić wtedy. Nie wiem, czy też tak. Ja jak miałam tę sytuację z burgerem, to ja w ogóle nie wiedziałam, jak sobie z tym poradzić.
Co zrobić?
I może ja właśnie wtedy powinnam taka być jak Fagata, tylko że no to chyba to... A może nie, nie wiem.
Mi się wydaje, że zawsze lepiej jest po prostu przeprosić, o ile faktycznie widzisz swój błąd, bo jeśli nie widzisz swojego błędu, to znowu przepraszanie dla samego przepraszania to też jest oszukiwanie po prostu siebie czy widzów, no nie?
Bo wszyscy chcą. No właśnie. No. No tak, no ale tutaj niewątpliwie ta Fagata miała złą strategię radzenia sobie z tym problemem.
No. Tutaj na przykład mamy
Znaną ci też osobę. Ja widzę, że tu rodzinnie po prostu.
znaną mi też osobę, tak, tutaj cała rodzinka.
<laughs>
Tutaj jest kontrowersyjny wycinek z mojego materiału z Tomkiem. Nie wiem, czy widziałaś, bo latały trochę właśnie szoty na TikToku, więc zobaczymy, co ty o tym myślisz.
Dawaj, no.
Nigdy przenigdy nie myślałem o zdradzie, niekoniecznie w tym związku. Byłeś w związku, miałeś swoją dziewczynę, ale miałeś ochotę na jakąś inną.
No to tak, to cały czas, ale <laughs> w sensie, no. <laughs>
Okej. Generalnie to jest ten urywek i jeszcze mamy drugi, żeby tutaj Tomka dobić do ziemi.
Nigdy przenigdy nie myślałem o rozstaniu. <clears throat> Ja zawsze jak jestem wściekły na Klaudię, bo kłócimy się o coś bardzo ważnego w danym momencie, to w momencie jak jestem bardzo zły, to mówię, mam to w dupie, o dobra, trudno, znajdę sobie nową dziewczynę, nie muszę z nią być, uuu, i siedzę i tak jestem. Dobra, to może przejrzę Tindera, zobaczę czy jakiś ciekawy materiał. Potem wchodzę, jest samo mówię, dobra, nie jest taka zła może.
Ojej.
Dobra, co sądzisz o tym? Tomek jest za ścianą, także może podsłuchuje.
<laughs> O nie, to jest grube. Znaczy, jeśli chodzi o same myśli, to ja nie mam problemu z tym, że ktoś, no wiesz, my nie możemy rozliczać nikogo z myśli. Jeśli ktoś ma takie myśli, to nikogo nie krzywdzi. Dopóki nie będzie ci na przykład mówił, zdradzę cię zaraz, no bo to już jest toksyczne.
Mhm. To jest szantaż już, nie?
Tak, ale myśli to myśli.
Albo jakiś tam...
No mamy różne myśli, fantazje, to co się dzieje w głowie to jest nasze, zachowajmy to też dla siebie i w ogóle spoko, wszystko jest okej. Ale to co drugie się tam pojawiło, czyli ta jego reakcja na wasze kłótnie, to nie...
A co dalej, no? <laughs> Red flag wywieszony.
No trochę, to nie brzmi jak zdrowa reakcja na kłótnię.
Trochę tak.
Nie wiem, czy sobie potem to przegadaliście.
Gadaliśmy o tym, tak.
No to jest zdrowe, nie? Że się potem o tym gada.
Mhm.
Znaczy, że sobie wejdzie na Tindera, to tam, wiesz, to tobie też nie krzywdzi cię w żaden sposób, ale to, że ci mówi, że w ogóle to już koniec i że już stanie, to jest właśnie szantaż. To jest jakieś...
W sensie mówić... Nigdy nie usłyszałam od Tomka czegoś takiego.
A, okej. Bo tu mówi, ja mówię jej, że to już jest koniec, i więc to też mnie jakoś
Jemu... Nie, jemu chodziło chyba o to, że myśli sobie, że dobra, sobie nową dziewczynę znajdę, czy coś sobie przegląda, nie?
myśli. Mhm.
W tym sensie.
No ale też to traktowanie tych dziewczyn jako gówno, to jest też strasznie słabe.
Nigdy nie usłyszałam. <laughs> No
No. Bardzo fajnie, jak się patrzy na swoją partnerkę jako najpiękniejszą na świecie i fajnie, jak się ma właśnie taką mieszczącą się w kanonie atrakcyjności, jak właśnie te zaglądanie do innych i potem, wiesz, uznawanie ich za gówno, dlatego, że nie wyglądają w jakiś sposób, no to jest już nieciekawe. I znów, jeśli to się pojawia w myślach, okej, no jesteśmy tak profilowani, trudno. Ale mówienie takich <laughs> rzeczy publicznie, no nie lepiej tego, lepiej nie robić.
to już ciuś ciuś dla Tomka.
Dziewczyny na Tinderze się czują źle, faceci też się czują źle, a potem się tym przejmujemy, bo właśnie myślimy, no ale Gimper by powiedział, że wyglądam jak <laughs>
Miejmy nadzieję, że nikt tak nie pomyślał.
Nie, nie myślcie tak. <laughs> Nie słuchajcie Gimpera w tej kwestii.
Tomek się nie zna na Tinderze. Dalej.
Dobra, to tutaj skrytykowany został.
Tak, Tomek dostał red flaga na czoło.
Tak, teraz.
Kogo my tu mamy?
O, to w ogóle jest ciekawe.
No to przesłuchajmy.
Grubi ludzie na przykład mówią, że są wręcz agresywni w tym, że mówią, że bycie grubym jest zdrowe, co nie jest zdrowe, to jest raz, a dwa, że zazwyczaj jak się ich nazwie grubymi, to się o to obrażają, a przecież jakby nazywamy rzeczy po imieniu. Tak samo jak ktoś jest chudy, także i ja. Zacznijmy od tego, że zauważyłam, oczywiście nie generalizuję, ale bardzo duża część osób, która jest body positivity, jest bardzo agresywna w tym, nie wiem, czy zauważyliście. I tak jak już mówiłam, nazwanie kogoś grubym jest bardzo obraźliwe, a jak ktoś mi napisze w komentarzach, że oh my god, ale ty jesteś trupem, w ogóle so skinny albo anorektyczka, to wszystko jest w porządku i te komentarze są lajkowane i tak naprawdę to było moją inspiracją do nagrania tego filmu.
I to jest chyba różnica Której ona nie dostrzega, że rzeczywiście osoby, które są grube, doświadczają potwornej stygmatyzacji w Polsce i na świecie i to między innymi u lekarzy, którzy znajdują leki na każde ich schorzenie, nawet no nie wiem, na złamaną nogę, że schudnij. Świat jest też tak skonstruowany, że na przykład miejsca są dla osób, które są szczupłe bądź mieszczą się w tak zwanej normie BMI, a osoby, które są grube, no nie mieszczą się w tych miejscach, więc to, co ona teraz robi, czyli jedzenie na ekranie, jeśli byłaby gruba, to dostałaby same komentarze hejterskie na zasadzie nie żryj tyle, będziesz jeszcze grubsza, jesteś obrzydliwa, a osoba szczupła może to robić i nie dostanie takich komentarzy. I to jest chyba ten rodzaj przywileju. Ja rozumiem jej zdenerwowanie, bo sama też dostawałam takie komentarze, one bardzo mnie, bardzo mnie bolały, że anorektyczka. I rozumiem, że ją denerwuje to, że nie widzi jakiegoś wsparcia w tym, że ona tutaj też jest jakąś ofiarą. I wydaje mi się, że po prostu warto mówić o tym, że obrażanie kogokolwiek ze względu na jakiekolwiek ciało, czy ono jest szczupłe, czy ono jest chude, czy ono jest grube, nie jest okej. Ale widzenie winnych tej sytuacji, czy przeciwstawianie się w tej sytuacji wobec osób grubych, które nie są winne temu, że ktoś jej napisze, że jest anorektyczką, czy że jest, to po prostu winno jest osoba, która to napisała i ci, którzy to lajkują, jeszcze wypowiadanie się na zasadzie gruba osoba nie jest zdrowa. Gruba osoba może być znacznie bardziej zdrowa niż szczupła czy chuda osoba, ponieważ nie znamy wyników jej badań. Otyła osoba jest chorą osobą.
No na przykład na moim przykładzie nawet, ja teraz dostaję jakby dużo wciąż negatywnych opinii, ale też bardzo dużo pozytywnych opinii na temat tego, jak wyglądam, bo teraz jest taki trend na to trochę, że to jest właśnie takie fajne, jak są wysportowane ciała, sylwetki i tak dalej.
Oceny. Mhm.
No ale ja sama pamiętam właśnie, że no kiedyś tak nie było, że to nie było fajne, tylko właśnie obrzydliwe. I sama pamiętam też, że różne komentarze leciały w moją stronę, że wyglądam jak facet, tak wiesz, pejoratywnie. Non-stop słyszę, <laughs> że wiesz, że wyglądam jak transwestyta, albo że jestem obrzydliwa, czy coś. I wiesz, takie właśnie komentarze po prostu, żeby ubliżyć mi typowo. W sensie ja uważam, że no właśnie, same słowa nawet nie są złe, bo tak jak na przykład ktoś mówi mi, wyglądasz jak facet, no to to samo w sobie no nie jest obrazą, tak jakby.
Tak, facet to nie jest obraża.
Tylko że ja wiem, w jakim kontekście ta osoba to mówi. Tutaj pan, którego każdy bardzo lubi, pewnie kojarzysz, czy nie kojarzysz?
Czy po co kupowałem?
Tak, ja kojarzę. On teraz dopiero co, chyba jakoś niedawno nazywał mnie, ale już tak naprawdę bardzo, bardzo mocno. Ja napisałam o męskiej depresji i on bardzo mocno mnie nazywał coś takiego, więc tutaj myślę, że może pozew po prostu już iść, nie?
Mhm.
Na niego.
No, ten pan ma bardzo mocne wypowiedzi, także zobaczmy, co tym razem mamy do usłyszenia od niego.
Kto kupuje takie only dla fanów? Męskie przegrywy. Zwykle to jest tak, że to są faceci, którzy mają jakąś żonkę, którzy są beciakami w relacji, zostali zbetatyzowani przez smalczycę, z którą są w relacji i się użalają do takiej OnlyFansiary, płaczą jej, oni muszą jej zapłacić, żeby do niej napisać. Cała masa jest takich facetów, co właśnie z tego powodu wykupują takie OnlyFansy. Inni z kolei Kupują to, ponieważ jest tu taka tajemnica, że ty zaglądasz jakby przez dziurkę od klucza, a w momencie, kiedy masz coś na wyciągnięcie ręki za free na jakichś tubach innych niż YouTube, to takie whatever to jest. Na takich żałosnych facetach jest budowany świat.
No to jest facet, który nienawidzi mężczyzn, no. <laughs> Co tutaj poradzić na to? To jest taka bardzo widoczna, jawna nienawiść do mężczyzn. I szczerze mówiąc, może dobrze, że on się tak obnaża, że nienawidzi mężczyzn. Nienawidzi kobiet, to wszyscy wiedzą, <laughs> ale że też nienawidzi mężczyzn. On chyba po prostu musiałby przerobić, no, różne rzeczy. Bardziej mi go żal niż traktuję poważnie to, co on mówi, bo to, co mówił, było bardzo niespójne, nielogiczne. Mało tam tak naprawdę było tez, z którymi można by polemizować, bo on sam stawia tezę i zaczyna po chwili odwoływać tę tezę, bo z drugiej strony zaczyna dostrzegać inne elementy.
No taka główna chyba tutaj teza, którą możemy <laughs> wywnioskować, to jest to, że Karioner uważa, że mężczyźni, którzy kupują OnlyFansa, to są bety, simpy i są żałośni. Więc jakbyś to skomentowała.
Myślę, że on nie wie nic na ten temat i myślę, że najlepiej wiedzą to ci, którzy kupują tego OnlyFansa, ewentualnie osoby, które mają OnlyFansa. Na przykład ty mogłabyś się tym podzielić, ale to też jest, myślę, niemiarodajne, no bo tych OnlyFansów jest mnóstwo i tam na każdym pewnie każdy ktoś swojego znajdzie.
Tutaj ulubieniec.
Ja czegoś takiego doświadczyłam tylko w dzieciństwie, kiedy moi koledzy ze szkoły pluli mi na plecy i kazali mi z tego kraju, cytuję.
Jakbym chciał być niemiły, to bym powiedział, że się pierwsi na tobie poznali, bo takich naciągar jak ty, to żaden kraj nie potrzebuje. I rzeczywiście najlepiej, jakbyś się zakopała w tej amazońskiej dżungli i tam odprawiała swoje rytuały. Tak w ogóle to jakbyście chcieli, to Tamara jeszcze sprzedaje ręcznie rzeźbione bębny i wykonuje je Max z Ukrainy.
Jeśli chodzi o samą Tamarę, no to tam rzeczywiście chyba mamy do czynienia z rodzajem skamu, no, czyli takim naciąganiem.
Z tego, co widziałam tą sytuację, no to raczej na pewno tak.
Tak, że nie ma co do tego wątpliwości. W ogóle jest dużo jakichś takich szarlatanów, którzy udają lekarzy albo którzy wykorzystują to, że ludzie mają problemy zdrowotne do tego, żeby sobie zarabiać na tym i żeby ich oszukiwać. To są potworne sytuacje. Ale nie wiem, po co włączać w to akurat ten fragment, gdzie ona dzieli się tym, że była po prostu dyskryminowana przez uczniów ze względu na swój wygląd i, nie wiem, zachowanie. I dlaczego ich popierać, że w ogóle poznali się na tobie. To co teraz ludzie, którzy będą w szkole dyskryminować, pluć na plecy jakiejś innej dziewczynie, będą zawsze mieli wymówkę, a bo my się poznaliśmy na tobie, bo ty jesteś pewnie naciągara jak Tamara, albo bo w przyszłości będziesz robić takie rzeczy jak ona. Przecież to było dziecko. Jak można w ogóle uznawać, że plucie na plecy dziecka jest uzasadnione?
To akurat bez wątpliwości, że czegoś takiego w żaden sposób nie powinno się usprawiedliwiać.
Ona ma tyle na sumieniu, że nie trzeba wykorzystywać też tych fragmentów. Po co, naprawdę, bo to jest, tutaj można łatwo wypunktować bardzo. Po co łączyć jeszcze to z tą dyskryminacją?
No, ten fragment zgadzam się, że można było akurat pominąć, bo gdzieś tam był zbędny w całej dyskusji. No to, co Tamara prezentowała, no to też nie jest na pewno to wzorem i raczej no powinno się piętnować takie zachowanie właśnie jak po prostu skamowanie ludzi, no nie?
Tak? No to jest ważne. Nie, no w ogóle ten materiał jest ważny, tak samo jak o Jakubie Czarodzieju, ale po co włączać właśnie do tego ten fragment? Dobra, dajemy dalej. Mateusz Murański.
Tak jest.
Bo znowu spotykamy się z waszej strony z pomówieniem.
Trzęsą się. Ta?
Kolejny raz.
Rafciu, a długo jeszcze będziesz uciekał od tych alimentów? Do Nikosia? Długo?
I widzisz, właśnie o tym mówię, człowieku, no zastanów się.
Długo? No długo czy nie?
No ale jak możesz takie rzeczy robić? I widzisz, i to jest właśnie to, o czym się wypowiadałem w internecie.
No to jest przesada.
Człowieku, dziecko 6- czy 7-letnie w tym momencie być może dojdzie do niego, że insynuuje, że jego matka się puszcza z kimś innym.
A czy ja coś powiedziałem? Ja tylko powiedziałem, czy jeszcze długo będziesz uciekał od alimentów.
No tak, ale to jest jasna sugestia.
No i wcale tego nie sugerujesz, człowieku. No to jest obrzydliwe.
Właśnie, Mateusz, czy nie uważasz, że wciąganie...
To jest obrzydliwe.
Bo
Ale czekaj, bo z jednej rzeczy się zgodzę. Masz rację. Ja nie chcę się o tobie wypowiadać w internecie, ale wiesz dlaczego?
To nie rób tego.
Bo wy właśnie robicie strasznie obrzydliwe rzeczy, insynuując coś takiego nawet.
No to jest cała ta sytuacja, która jest rzeczywiście obrzydliwa i ona w tej chwili doprowadziła do ultimatum, które postawił Wardęga. Jak najbardziej słusznego ultimatum. Ja bym chciała, żeby każda osoba, która pomawia, która jest przemocowcem, miała takie ultimatum postawione, żeby nie byli już publicznie, bo inaczej robi się z krzywd, które oni wyrządzają. Jakiś rodzaj skandalu, kontrowersji, no i czegoś, co jest zasięgowe. Uważam, że powinien to samo zrobić wobec Nitra, bo Nitro też od lat wyzywa dzieciaki, grozi im, czy życzy ich matce, więc
Się mówisz o tej przeszłości.
no właśnie trudno powiedzieć, kiedy był ostatni jego tego typu taka groźba, powiedzmy. Wydaje mi się, że
Ja Nitra nie śledzę za bardzo, więc nie wiem, ale no wydaje mi się, że już chyba nie robi tego. Przynajmniej na pewno nie tak, jak to robił, no nie?
No, robi też inne rzeczy. No, to jest tak, że za tamto nie przeprosił na przykład. To też jest inna sprawa, że się nie odciął. Wciąż ma wypowiedzi, które są krzywdzące wobec też osób grubych na przykład. Mówiąc tam, że kobieta poniżej 60 musi być, bo inaczej jest wielorybem czy tam kimś tam.
No to chyba akurat żartował z tym.
No ale to dotarło całkiem, całkiem daleko. W każdym razie, no, ja bym takie ultimatum chciała widzieć i po tej, i po tej stronie, bo i jedna, i druga strona jest krzywdząca i w ogóle po każdej krzywdzącej osobie. Ale tutaj się zgadzam, no, że sugerowanie właśnie i insynuowanie, że to nie jest syn Nitra, jest krzywdzące wobec matki <laughs> tego syna i wobec syna i w ogóle włączanie w to rodziny, to jest wstrętne. Co więcej, teraz w ogóle na Wykopie jest ta akcja cała, gdzie udostępnia się materiały właśnie z tym, jak Nitro zachowywał się naprawdę, naprawdę krzywdząco. Ale ja też doświadczyłam krzywd z jego strony i strasznie mnie boli to, że jego syn też musi teraz tego doświadczyć, że ktoś inny go dręczy. Że przez jakieś wypowiedzi takiego idioty jak Murański może doświadczać tego jego syn, jego matka, bo absolutnie nikt na to nie zasłużył. Nawet Nitro nie zasłużył, żeby w ten sposób go traktować, jak on traktuje innych ludzi. Nitro zasłużył na poniesienie konsekwencji, tak samo jak Murański zasłużył na poniesienie konsekwencji. No i ten Wykop właśnie ma te materiały na Nitra i obok ma te insynuacje. Ja mam wrażenie, że z ich strony to jest bardziej chęć dokopania człowiekowi, a nie poniesienia konsekwencji za złe czyny, które zrobił.
No tak jak mówię, ja teraz Nitra nie śledzę, więc nie wiem, co on jakby teraz prezentuje na streamach i tak dalej. Wiem, że jest kontrowersyjny na pewno mocno. Widziałam te właśnie z przeszłości jakieś nagrania, gdzie wyzywał te dzieci faktycznie. No i wiadomo, że to nie było okej. I dobrze, że już tego nie robi. Przynajmniej nie w taki sposób, bo no, ja wiem, że on często ma taki humor, że sobie żartuje, obraża ludzi w ten sposób i tak dalej. I dużo osób pewnie może czuć się skrzywdzonych przez to, co on mówi, nawet jeśli mówi to w żartach albo w sarkazmie i tak dalej.
To też jest taki mechanizm wybielania się i usprawiedliwiania żartem.
Tak.
Teraz mówi się, że ludzie, nie wiem, wybielają się zaburzeniami psychicznymi i tak dalej. Prawda jest taka, że to żartami od lat się ludzie wybielali, że zrobili coś strasznie, strasznie złego, ale to tylko żart, ale to tylko konwencja. I to jest dopiero taki mechanizm wybielania, usprawiedliwiania swoich zachowań.
Przejdźmy dalej już do ostatniego. Istotna wypowiedź.
A!
Widziałaś pewnie ten urywek?
Widziałam, widziałam. Ale wiesz co?
Co sądzisz o tej wypowiedzi?
No właśnie tyle, no. On tu się zachowuje trochę jakby
Dziko.
dziko, no tak mało, ale prawdę powiedziawszy jest znacznie więcej takich szkodliwych i naprawdę krzywdzących, obrzydliwych wypowiedzi na tych wszystkich galach, a skupiamy się na gościu, który po prostu robi jakieś obrzydliwe gesty i jest to wstrętne, cringe'owe, jakieś takie nie, ale z drugiej strony ja bym wolała, żeby więcej krytyki, no bo co tu krytykować, no to nawet nie ma co krytykować.
No ja właśnie nie wiem, o co chodzi w ogóle w tym nawet.
No nie? Że nawet nie ma co krytykować, do czego się odnosić, no nie wiem. A wolałabym, żeby więcej krytyki i właśnie takiego wiralowego zasięgu i tego, żeby to było widoczne, było wobec takich krzywdzących wypowiedzi. No bo to jest, mam wrażenie, że taki pokaz toksyczności i jakiejś takiej, wiesz, no...
Nie wiem, czego to jest pokaz. Trzeba by Alana zapytać, co chciał przekazać. Myślę, że nic dobrego, <laughs> patrząc na...
A, że chciał kogoś wyzwać w ten sposób.
No nie wiem, no w sensie ma uśmiech na twarzy, więc może próbował zaczepić.
A, no to może...
No nie wiem, trzeba by zapytać Alana.
A może kogoś, nie wiem, chwalił, właśnie fajnie wypadłeś na swój sposób, że tutaj <laughs> też daję ci całą moją miłość i też
No może chwalił. Może chwalił, no nie wiem. Może o to mu chodziło, no trzeba by...
trysnę w ciebie miłością.
No... <laughs> Być może, nie wiem, Alan, daj znać, jeśli to oglądasz, będziemy wdzięczne, myślę, na pewno.
Ten pogląd mi odpowiada.
Myślę, że to najlepszy pogląd ze wszystkich dzisiaj.
Najbardziej z tych wszystkich. Mhm.
No to super. <laughs> W każdym razie dziękuję Ci za wystąpienie. Mam nadzieję, że dobrze się bawiłaś, bo ja nawet nieźle.
Dzięki. Fajnie, no fajnie. Dużo było do gadania.
Dobrze jest wysłuchać też drugiej strony. Chętnie bym podebatowała z Tobą na część tych tematów, ale no też, tak jak mówię, chciałam dać bardziej Tobie pole, żeby się wypowiedzieć. Być może, bo jeszcze nagrywam więcej odcinków, więc może jeszcze będę miała okazję gdzieś tam z Tobą porozmawiać na niektóre z nich, ale no fajnie było usłyszeć, Co o tym sądzisz? Nawet mówię, jak mamy jakieś trochę zgoła inne poglądy na niektóre tematy, to zawsze fajnie jest usłyszeć drugą stronę.
No to chodzi, pogadać, nie? I skonfrontować się w jakiś sposób.
No właśnie.
Super.
Tak, więc wy też zanim gdzieś tam obrazicie, skrzywdzicie i tak dalej, zastanówcie się, bo też zawsze jest ta druga strona, no nie?
I my czujemy, mamy systemy nerwowe i ty i ja i niestety to w nas uderza.
Dokładnie. Także dziękuję jeszcze raz. Mam nadzieję, że dobrze Wam się oglądało i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Pa!